Witamy w Muzeum Papiernictwa. Dzisiaj e, proponujemy Wam materiał, e, na którym zobaczycie krok po kroku, e, jak wykonać kartkę świąteczną, wielkanocną z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych. Za pomocą tej karteczki będziecie mogli swoim znajomym, rodzinie czy też przyjaciołom wysłać życzenia. Do wykonania takiej kartki potrzebne nam będą nożyczki do wycięcia elementów składowych kartki, pisak do wyrysowania naszego króliczka, który będzie trzymał pisanki, ołówek do zaznaczenia pewnych elementów, korektor, zwykły biały korektor, którym ozdobimy nasze kolorowe papierowe pisanki, nożyk do wycięcia łapek i oczywiście klej, którym wszystko przymocujemy. Ja jeszcze pisanki ozdobiłam kolorową wstążką, więc może to być kolorowa wstążka, bądź też papierowa rafia, czy też kolorowe papierowe sznureczki. Kartkę, którą dzisiaj Wam zaprezentuję, wykonałam w większości z papieru ręcznie czerpanego. Jest to papier ręcznie czerpany, który powstaje w dusznickim młynie papierniczym od wieków. Podstawę kartki wykonałam z papieru kremowego w formacie A pięć. Natomiast większość elementów, które się na niej znajdują, wykonane zostały z papierów artystycznych, które dostępne są u nas w wielu kolorach i w wielu wzorach. Zostały one wcześniej zabarwione i dodane zostały do nich elementy ozdobne, takie jak kolorowe ścinki papieru, czy też elementy roślinne. One w momencie zaczerpywania w arkusz pięknie się tutaj uformowały i są same w sobie ozdobą. Ten papier możecie Państwo nabyć u nas w sklepie internetowym muzealnym papiery czerpane kropka p l. Dostępny w wielu kolorach, wzorach i o różnej fakturze. Wykonanie naszej kartki świątecznej zaczynamy od złożenia papieru w formacie A pięć na pół. Będzie to kartka, do której w środku będzie można napisać życzenia świąteczne. I przygotowujemy elementy, które ją ozdobią. Najpierw na sucho układamy sobie, dobierając je kolorystycznie. I tak na kartkę układam podkład z papieru artystycznego czerwonego. Na nim umieszczam naszego wielkanocnego zajączka, który będzie trzymał w łapkach świąteczne pisanki. Te pisanki wykonałam z papieru czerpanego artystycznego, jest kolorowy. Wycinamy po prostu trzy pisanki Odręcznie, nie, musi, nie muszą być to wcale równiutkie elementy. Tutaj oczywiście mamy też dużą dowolność. Od Was zależy, jakie będą miały kolor i wzory. E, następnie e, zdobimy pisanki korektorem, nadając im różne odręczne wzorki. Mogą to być kropki, szlaczki, kwiatuszki. Od Was zależy, jak finalnie będą one wyglądały. Ja robię to korektorem, bo oczywiście możecie użyć kolorowych pisaków. Starajcie się też dobrać kolorystycznie, tak żeby Wasza kartka była bardzo estetyczna i ładna. Czekamy, aż korektor wyschnie. Następnie układamy sobie kompozycję z pisanek, tak by częściowo nachodziły na siebie, ale się cało, całkiem nie zasłania, nie zasłaniały. Kiedy mamy wycięte poszczególne elementy, możemy przystąpić do y, przytwierdzenia ich do y, podstawy. Używamy do tego kleju <clears throat> do papieru. Starajcie się robić to też w miarę ostrożnie, ponieważ klej, który wypływa poza, poza przyklejane elementy, nie wygląda ładnie. Naszego zajączka wielkanocnego przyklejamy tak, pamiętajcie, żeby te łapki można było odchylić. Wtedy będzie takie wrażenie, że faktycznie trzyma w rączkach te wielkanocne pisanki. Następnie kolorowe pisanki.
Taka kartka oczywiście wykonana własnoręcznie przez Was będzie miała pewnie o wiele większą wartość niż e, taka zakupiona po prostu w sklepie. Tutaj wkładacie oprócz materiałów oczywiście swoją e, duszę. E, do naszych elementów e, możemy też dodać ozdobną kokardkę, którą ja e, wykonam z tasiemki materiałowej. Tu można oczywiście użyć papierowej rafii bądź też papierowych, kolorowych sznureczków. To też zależy od Was. Żeby zawiązać taką kokardkę, bo też często mam pytania, jak zrobić ją tak, by była ona równa i nie odstawała poza jakby samą powierzchnię tej kartki, którą będziemy może chcieli włożyć później gdzieś do koperty. Więc łapiemy sobie wstążeczkę w ten sposób i po prostu ją przewiązujemy. Skracamy jej brzegi tak, by uzyskać odpowiednią wielkość i wycinamy nożyczkami ostrymi, to ważne, tak by ta krawędź była równiutko, ładnie, estetycznie ucięta. Ozdabiamy nią naszą kartkę. Oczywiście możemy tutaj dodać jeszcze jakieś inne elementy ozdobne, jak na przykład posłużę się takimi cekinkami. Tu zwłaszcza dziewczynki lubią, jak się ładnie coś błyszczy i świeci. I nasza kartka jest gotowa.